Spójniki. Sonst, w przeciwnym razie. Sonst. Po spójniku sonst występuje szyk przestawny. To znaczy, że po tym spójniku znajduje się czasownik odmieniony przez osobę, po czasowniku osoba i reszta zdania. Na przykład Komm sofort her, sonst gibt's Prügel. Chodź tu natychmiast, w przeciwnym razie dostaniesz lanie. Czyli widzimy, że po sonst znajduje się czasownik gibt oraz yy, podmiot i reszta zdania. Znajdują się, możemy znaleźć również zwroty idiomatyczne z tym spójnikiem sonst. Sonst was, jeszcze coś. Sonst wo, gdzieś tam. Sonst wohin, dokądś tam. Sonst wer, ktoś tam. Wer sonst, a któż inny lub a któż by inny. Was denn sonst, a cóż by innego. Wie denn sonst, a jakżeby inaczej.